Dzień dobry, a dzisiaj moim gościem jest Ewelina Zawiślak, pani mecenas, adwokat, specjalistka z prawa rodzinnego i karnego oraz misia, piesek. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o tym, czym jest przemoc w rodzinie oraz jakie są przestępstwa, kiedy dochodzi do rozstania. Gdyż bardzo często dochodzi do tego, że jednak te przestępstwa gdzieś występują w momencie, gdy myślimy o rozwodzie albo o rozstaniu. Pani mecenas, proszę nam powiedzieć, jakie to są najczęstsze przestępstwa, gdy ludzie się rozstają?
To tak, należy zauważyć pewną tendencję, że w momencie składania pozwu rozwodowego jakoś tajemniczo mnożą nam się te przestępstwa. Przede wszystkim różnego rodzaju groźby, uszkodzenia ciała, przypominamy sobie te sprzed lat, a także znęcanie się. To jest łatwo zapamiętać, który jest to artykuł, bo mówi się na niego Peugeot, bo jest to artykuł 207, więc łatwe jest skojarzenie. Kiedyś znęcanie się było kojarzone przede wszystkim z przemocą fizyczną. Tutaj myślę, że nie zaskoczę Państwa, jeżeli jako przykład dam popychanie, uderzanie, wykręcanie rąk, duszenie, kopanie, spoliczkowanie. Tutaj możemy też pojechać na obdukcję. Ważna tutaj uwaga, jeżeli chcemy jechać na obdukcję, to nie jest tak, że jedziemy do pierwszego lepszego szpitala i tam nam robią obdukcję. Musimy poszukać takiego specjalnego ośrodka. Obdukcja jest płatna i wtedy mamy dowód na to, że zostaliśmy pobici na przykład. Tylko należy też pamiętać, że jest to tylko takie obrażenia, które są. Żaden lekarz nie wpisze, czy kto to zrobił, no bo to już jest kwestia sądu.
Mhm. A co z tymi przestępstwami, których nie widać?
To są przestępstwa, które nie widać, to pięknie pani mecenas opisała. Jakie mogą być stosowanie przemocy, jeżeli chodzi o psychiczne. Tutaj wydaje mi się, że z biegiem czasu ten katalog ciągle się poszerza i myślę, że zaskoczę tutaj Państwa, bo stosowanie przemocy psychicznej jest to izolowanie, wyzwiska, ośmieszanie, groźby, kontrolowanie, ograniczanie kontaktów, krytykowanie, poniżanie, demoralizacja, niepokojenie. Ja miałam liczne przykłady, kiedy naprawdę trochę łapałam się za głowę. Na przykład przykładem znęcania było to, że ojciec mówił dzieciom, że mama ich nie kocha.
Mhm.
Albo przykładem znęcania się, kiedy ojciec czy też matka, no bo oczywiście mamy tutaj obydwie strony, które mogą się znęcać nad dziećmi, jest to, że nie było tych kontaktów z matką czy też z ojcem jako forma znęcania się na dzieci, no bo przecież Ach, jeszcze ważna uwaga, teraz mi się przypomniało, szczególnie do kobiet. Trzeba pamiętać, że przemocą nad dziećmi jest również to, że ojciec źle odzywa się czy niszczy matkę. Matka jest dla dzieci, szczególnie tych malutkich, takim epicentrum, więc w tym wzorem.
Wzorem.
Więc jeżeli ojciec twierdzi, że znęca się nad matką, nie znęca się nad dziećmi, to jest nieprawda, bo znęcanie się nad matką jest traktowane jako znęcanie się nad dziećmi, bo te dzieci utożsamiają się z nią.
Pani mecenas, ja w swoich sprawach mam takie doświadczenie, że niekiedy tam, gdzie ta przemoc powinna być ujawniona i sprawca powinien zostać skazany, nie ma, a tam, gdzie jej nie powinno, ona jest. Mówię tutaj często, że te niebieskie karty, niektórzy mówią zielone, błękitne, różne określenia słyszałam, ale prawidłowo to są niebieska karta i to jest właśnie formularz, prawda?
Niebiesko.
Pani mecenas czytała. Są wykorzystywane. A jakie jest Pani zdanie? Czy są te niebieskie karty wykorzystywane?
Oczywiście, że tak, w moim odczuciu. Skąd w ogóle niebieska karta? No bo formularz jest niebieski. Kiedy dzieje się przemoc, często jesteśmy, kobiety czy też mężczyźni są ofiarami, nie wiedzą, jak się bronić, nie szukają pomocy, gdzieś to się, jak to się mówi, dzieje się w czterech ścianach, nie ma na to dowodu. Ale jeżeli ktoś przygotowuje się do rozwodu, gdzieś się poradzi, czy gdzieś przeczyta, zaczyna zbierać te dowody. Czyli zaczyna dokumentować jakieś siniaki, ale też często jest tak, że ludzie nagrywają rozmowy i w momencie, kiedy druga osoba zaczyna krzyczeć, włączamy dyktafon, o, krzyczał, poniżał mnie.
Mhm.
Trzeba w tym wszystkim mieć też umiar. <clears throat> Bardzo często wykorzystywane są i zakładane są te niebieskie karty. Misia się z nami zgadza. Zakładane są te niebieskie karty na potrzeby rozwodu, bo jeżeli ktoś chce mieć rozwód z orzeczeniem o winie, myśli w ten sposób: o, założę mu niebieską kartę, będzie dowód na to, że on czy też ona się nade mną znęca.
Mhm. Ja mam takie doświadczenie jako pełnomocnik, nie wiem, czy pani mecenas również, że sądy cywilne, czyli sądy zajmujące się sprawami rozwodowymi, są zmęczone właśnie tym obszarem niebieskiej karty i znęcania. Dlaczego? Są sędziowie, którzy kiedy słyszą, że ktoś nagle założył niebieską kartę, wiedzą, że to jest taktyka procesowa. I ja osobiście ubolewam, bo niekiedy, choć wydawało mi się, że żadnych konsekwencji druga strona nie poniesie, chyba mi się zaprosimy tutaj,
Chodź, misiaczku, do nas, chodź.
że druga strona, misia,
Chodź.
Patrzy na nas. Wielokrotnie myślałam tak, że nie poniesie konsekwencji sprawca. Jednakże mimo wszystko ponosił, czyli został skazany z 207. A jakie są doświadczenia pani mecenas? Czy należy się tego bać? Bo czasem odnoszę wrażenie, że w szczególności mężczyźni nie zdają sobie sprawy z konsekwencji. Czyli duży jest odsetek... Misia, przeszkadzasz nam. Zapraszam.
Obywatelu Misiu, chodź tutaj do nas. Misia właśnie układa się teraz.
Aha, czyli pójdzie spać. To dobrze.
Tak.
Więc mam takie, odnoszę wrażenie, że niekiedy mężczyźni nie zdają sobie sprawy z konsekwencji. Co prawda bardzo duży odsetek tych niebieskich kart jest wygaszanych, umarzanych. To ciekawostka taka, że bardzo dużo tych niebieskich kart jest w Warszawie na dzielnicy Wilanów, gdzie mówi się, że to jest taka ekskluzywna dzielnica. Jednakże zdarzają się takie sytuacje, że z tej niebieskiej karty sprawa się rozwija i jest jednak sprawa sądowa karna z artykułu 207. Jakie jest Pani mecenas doświadczenie? Czy ludzie faktycznie zostają za to skazani?
A to jest bardzo różnie, naprawdę bardzo różnie, jeżeli o to chodzi. Dlaczego na Wilanowie? No bo ponieważ jest tam dużo ludzi młodych, którzy dopiero co się wprowadzili, kupili mieszkanie i niestety po jakimś czasie uczucie wygasło, społeczeństwo jest młode, rozwodzą się, stąd na Wilanowie jest tak dużo tych przestępstw. Jeżeli chodzi o artykuł 207, ja też jestem reprezentantem dziecka odnośnie tej nowej ustawy, jak to powszechnie się mówi, ustawa Kamilka. Ciekawostką jest też to, że jeżeli ojciec bądź matka chcą się zemścić w jakiś sposób na rodzicu, myślą, złożę zawiadomienie, później będę oskarżycielem. Nie, proszę Państwa, tak to nie wygląda. Składamy zawiadomienie do sądu i jesteśmy tylko zawiadamiającym, czyli później nie mamy wpływu na to, co się dzieje. Jest reprezentant dziecka, którego sąd ustanawia, czyli na przykład adwokata. Ja jestem, jakoś sąd dla Mokotowa mnie ukochał i tam jestem naprawdę w szeregu spraw. I teraz z końcem roku, jak to statystyki, dostałam może około 40 postanowień, gdzie jest to umorzenie bądź brak wszczęcia. Dlaczego? Ponieważ te groźby, czy też wszelkiego rodzaju formy przemocy są po prostu bezzasadne.
Czyli rozumiem, że ktoś zawiadamia, że dziecku dzieje się krzywda, mówiąc wprost, i pani mecenas reprezentuje dziecko, Ale jednak okazuje się, że sąd nie dopatrzył się znamion przestępczości, jednak były to fałszywe tak, takie podejrzenia o przemoc.
Tak. Tak, tak, tak. Dziecko. Prokuratura, tak.
Mhm.
Prokuratura przeprowadza czynności, przesłuchuje w formie świadków matkę bądź ojca i okazuje się, że to zawiadomienie jednak no, mija się z prawdą w sposób znaczny. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o rzeczywiście ochronę, jeżeli mamy w domu przemoc, nie wiemy, jak sobie z nią poradzić, jest ustawa o ochronie przemocy, <laughs> oczywiście o ochronie.
Misia nam ciągnie teraz szczotkę. Jest mistrzem drugiego planu.
Tak, zobowiązanie osoby stosującej przemoc do opuszczenia mieszkania. To jest bardzo ważna ustawa, która jest od 2000, co prawda, 5 roku, ale wydaje mi się, że teraz ludzie dopiero mają świadomość stosowania jej, bo jeżeli osoba stosująca przemoc domową wspólnie zajmuje mieszkanie i swoim zachowaniem polegającym na stosowaniu przemocy domowej czyni szczególnie uciążliwe misiaczku, wspólne zamieszkiwanie, można taką osobę w postępowaniu nieprocesowym zobowiązać do opuszczenia wspólnie zajmowanego mieszkania. Dlaczego to jest ważne? Kobiety myślą w ten sposób, bądź mężczyźni. Mamy wspólne mieszkanie, nic nie mogę zrobić.
Mhm.
Albo co gorsza, mieszkanie jest męża.
Czyli sprowokują go, a później zadzwonią na policję, że mąż na przykład stosuje przemoc, tak?
Muszę się wyprowadzać. Oczywiście to są dwie strony, sąd to bada. Może być tak, że zostanie ta osoba na 14 dni usunięta i to jest jakby od razu. Policja to bada jednak.
Czyli funkcjonariusz policji może to po prostu zrobić bez dalszego badania. Ja mam bardzo często, pani mecenas, bardzo ważny wątek pani poruszyła.
Tak, a później bada to sąd. Mhm.
Ja mam bardzo często właśnie w sprawach, że jeden z małżonków, najczęściej mężczyzna, zostaje właśnie przez funkcjonariusza zobowiązany do opuszczenia mieszkania na przykład na 7-14 dni. Misia nam tutaj przeszkadza, chyba weźmiemy misię.
Chodź, kochanie.
I ten fakt tego opuszczenia jest bardzo wykorzystywany przez kobiety, czyli wtedy żąda się właśnie rozwodu z wyłącznej winy, z eksmisją, choć nie zawsze tak jest.
Z eksmisją.
I często mówię o tym, że tam, gdzie ta przemoc powinna zostać faktycznie rozliczona, ona nie jest, a niekiedy jest wykorzystywana. Ja mam takie doświadczenie właśnie, że jest bardzo trudno i sądom, i pełnomocnikom dojść do sprawiedliwości. Pani mecenas, a co z gwałtami? To jest temat dla mnie, jako pełnomocnika o dość dużym doświadczeniu, ciekawy, albowiem jeszcze jako młody pełnomocnik podchodziłam do tego z przymrużeniem oka, że nagle ktoś zawiadamia, że mąż zgwałcił, prawda? To najczęściej kobiety, no.
Tutaj Misia chce bardzo nam chyba i widzom pokazać szczotkę.
Chodź, zostaw to.
I co w takiej sytuacji? Czy pani mecenas miała takie sytuacje, że ktoś został skazany za gwałt w małżeństwie?
Tak, oczywiście. Tu też jest trudna sytuacja, no bo nie mamy na to świadków. Jest tylko oświadczenie kobiety, tylko jaż, która jest badana przez biegłego psychologa. Mamy tu już pewną patologię, gdyż jak są takie oskarżenia, to najczęściej sąd stosuje areszt. Zresztą w tych wszystkich przestępstwach, również znęcania się, należy pamiętać, że to są przestępstwa, które już idą z urzędu. Czyli tak, kobieta bądź mężczyzna, bądźmy tutaj równouprawnienie, zawiadamia, mąż się nade mną znęca. Nagle się okazuje, że jest piątka dzieci, czwórka dzieci, gdzieś się pokłócili, żona chciała mu dać smyczka w nos, no ale się na drugi dzień godzą, a machina rusza. I nie...
Jest to przestępstwo publiczno-skargowe, które nie można wycofać, tak?
Tak.
No właśnie, pani mecenas, ja mam takie też doświadczenie, że przychodzą do mnie najczęściej kobiety w takich sprawach, które mówią: pani mecenas, bo ja tam byłam u psychologa i psycholog powiedział, że to jest narcyz, trzeba go zniszczyć, zawiadomić, że się znęca i go po prostu wsadzić. Ja miałam wczoraj taką rozmowę, gdzie zadałam pytanie, ale co mąż tak naprawdę zrobił?
Mhm.
Była ta odpowiedź lakoniczna. Myślę, że była, mówiąc wprost, podkręcona ta sytuacja była przez psychologów, ale zadałam tej kobiecie pytanie. Dobrze, rozumiem, a jak pani go wsadzi, czyli tak powiedziała, to kto będzie płacił na właśnie troje dzieci, leasingi, kredyty?
Mhm. Dokładnie.
I odniosłam wrażenie, że wtedy się zastanowiła, bo gdyby faktycznie miała podstawę do tej przemocy, to ja bym z nią w innym kierunku rozmawiała. Jednakże nie było takich podstaw w moim odczuciu, ale ktoś ją, odnoszę wrażenie, nakręcił. Pani mecenas, czyli reasumując, tych gwałtów należy się bać jako mężczyzna.
Oczywiście, że tak, bo to jest bardzo poważne oskarżenie i kobieta zgłasza to, jest słuchana z psychologiem. Jeżeli sąd czy też prokurator wystąpi z wnioskiem o areszt, zapewne ten areszt będzie. Mam teraz taką sprawę, gdzie psycholog stwierdził, że No oczywiście są różne sytuacje. W tej konkretnej sytuacji stwierdził, że kobieta konfabuluje, mści się, ale sąd jest niewzruszony, areszt dalej trwa. Jaka to musi być trauma i dla jednej, i dla drugiej strony. Jeszcze chciałam poruszyć bardzo ważną kwestię, którą pani mecenas poruszyła, bo często jest gdzieś w telewizji mówione, że niebieska karta to jest taka pomoc dla rodziny, czyli zmobilizowanie tej drugiej osoby, tylko tak jak wspominałam, ta machina rusza.
Mhm.
Nawet jeżeli później chcemy się wycofać, w tym momencie tak, idzie wiadomość do sądu opiekuńczego, czyli rodzinnego, że w tej rodzinie dzieje się jakaś krzywda. Co się dzieje?
Mhm. Z artykułu 109, tak?
Dokładnie.
Kodeksu rodzinnego, że wgląd w sytuację rodzinną.
Tak, dokładnie i tak.
Mhm.
I w tym momencie co się dzieje? Kurator jest w rodzinie. Być może, nie przesądzajmy o tym, może być ograniczona władza jednej czy drugiej stronie. Jest to broń obosieczna. Chcemy, aby koniecznie tego faceta skazać. I co w tym momencie się dzieje? On jest nawet na grzywnę, jest osobą skazaną, nie ma już nieposzlakowanej opinii, nie kieruje się niekaralnością, zostaje zwolniony z pracy. Załóżmy, że ten mężczyzna zarabiał 3/4 budżetu domowego. Kobieta go podaje o alimenty. Rozwodzą się, bo rzeczywiście z jego winy przemoc. I co się dzieje? On nie ma z czego tych alimentów płacić.
No właśnie, i teraz zatrzymajmy się. Kolejne przestępstwo przy sprawach rodzinnych, niealimentacja.
Nie alimentacja.
Pani mecenas, ile trzeba nie płacić tych alimentów, powiedzmy? Czy 3 okresy pełne, czy więcej? Jak to wygląda?
Kiedyś było tak, które było wykorzystywane w sposób patologiczny, że tyle, ile nas stać, więc osoby zobowiązane do płacenia alimentów, no tutaj przede wszystkim mężczyźni, to jest 90%. Ja chyba w swoim wypadku miałam, w swoim przypadku 2 razy, kiedy kobieta musiała płacić alimenty i przeważnie ich też nie płaciła, co ciekawe, więc nie wiem, dlaczego z takimi akurat przypadkami miałam, ale jest to dość smutne. Drodzy panowie, tak jak powtarzają komornicy, alimenty to nie prezenty, należy płacić na dziecko. To jest absolutne. I pytanie było, ile nie trzeba płacić. Tak, 3 miesiące wystarczy, aby stać się tak zwanym niealimenciarzem. Wtedy bądź jeżeli jest fundusz, bądź komornik może zawiadomić o tym, bądź kobieta. I no niestety nie mam tu dobrych wiadomości, 3 miesiące niepłacone, praktycznie nie ma możliwości się obronić. Oczywiście można spłacić te alimenty i być na czysto. Wtedy sąd czy też prokurator może odstąpić od tego oskarżenia, ale argumenty typu, bo ja jeszcze dzieciom kupuję zabawki, bo ja nie mam pieniędzy, nikogo nie interesują.
Mhm. Problem też w tym jest, tak jak ja z własnej kancelarii obserwuję, że jeżeli mamy alimenty do 10, to mamy do 10 i bardzo często właśnie dochodzi do wszczęcia postępowania komorniczego, egzekucyjnego.
11.
I tutaj mamy kolejną ciekawą rzecz, że później jest ciągłość, chyba że wpłaci się do depozytu ogromną sumę.
6 miesięcy, więc to jest naprawdę, jeżeli mamy 5 tysięcy alimentów, 3 razy 6, to się robi spora kwota.
Co ciekawe, też trzeba uważać, jeżeli jesteśmy przy tych alimentach, że możemy stracić obecnie prawo jazdy.
Tak.
Pani mecenas, a jak jesteśmy przy tym właśnie w mojej karierze zawodowej, jakkolwiek to brzmi, prawniczej, zdarzyło się niejednokrotnie sytuację, małżonkowie kłócą się. Wsiada on, akurat ja miałam samych mężczyzn, nie wiem dlaczego, tak wyszło, wsiada w samochód i wyjeżdża. No i okazuje się, żona za telefon, okazuje się pod wpływem alkoholu.
Żona za telefon.
Jakie mamy przestępstwo i co nam grozi za to?
To jest artykuł 178a. Obecnie uległ pewnym modyfikacjom, bo jeżeli będzie określona ilość promili, to tracimy samochód. I tu skutki są, jeżeli chodzi o te wszystkie dodatkowe kwestie, 5000 funduszu, prawo jazdy minimum na 3 lata.
Misia.
Misia się zgadza z nami.
Tak, misię weźmiemy.
Chodź, misiaczku, pomożesz mi.
Ale misia ma chyba ADHD, bo nie chce.
Ma ADHD po mamie. <laughs>
No dobrze, pani mecenas, 5 tysięcy tracimy prawo jazdy.
No i oczywiście tak, na fundusz minimum 3 lata.
Mhm. A czy nam jest taka możliwość, że zostaniemy pozbawieni wolności?
Co do zasady to zależy od ilości, od liczby promili. Jeżeli chodzi o pierwsze skazanie, to powiedzmy sobie szczerze, że dość byłoby to trudne, ale jeżeli złapią nas kolejny raz, jest to możliwe.
Tak zwana recydywa.
Tak, tak. Ja miałam nawet wczoraj taki proces, gdzie pan pół roku odsiadywał za niejeżdżenie, za jeżdżenie pod wpływem.
Mhm.
Miałam chyba też w tym tygodniu, i to była sprawa rodzinna o ograniczenie praw bodajże, gdzie głównym argumentem było to, że ojciec pod wpływem alkoholu woził dziecko bez fotelika. Miałam też sprawę, gdzie jestem reprezentantem, że ojciec dokonał obywatelskiego ujęcia matki, która rowerem wiozła, ale tam w stanie upojenia było, bo to było powyżej 1,5 promilu dziecko. No i co się zaczęło? Misia się z nami zgadza. Wgląd w sytuację rodzinną, zawiadomienie, machina rusza. Ja naprawdę nie życzę nikomu, jeżeli Nie życzę tego, aby te dzieci musiały przez to przechodzić. Ci rodzice, trzeba się czasem zastanowić, czy to wszystko jest tego warte. Jeżeli chcemy się zemścić w ogóle na małżonku, ja jestem zdania, że zemsta najbardziej dotyka nas samych, bo te uczucia i to wszystko zabija nas od środka, czy to jest tego warte?
Małżonku. No właśnie, pani mecenas, jakby reasumując, jako pełnomocnik, ja jestem pełnomocnikiem, który bardzo ostrożnie podchodzi do wytaczania spraw karnych, czy o molestowanie. To jest też ciekawe, nie wiem jak pani mecenas ma doświadczenie, molestowanie dzieci, w szczególności kiedy jest dziewczynka, na przykład dziewczynka dostaje infekcji dróg moczowych i mamy w dokumentach medycznych, miałam taką sprawę, że ojciec dotykał.
Ojciec dotykał dziecko.
Okazuje się, że pani poszła do sądu i twierdziła, że dziecko zostało wykorzystane seksualnie. Z uwagi właśnie i lekarz stwierdził, że widzi tutaj w okolicach intymnych znamiona jakieś, że coś się stało. Okazało się, że tak nie było. Jako ojciec udało nam się wyciągnąć dokumenty medyczne. Okazało się, że lekarz wpisał rozpoznanie zakażenie dróg moczowych. Nic nie było o tym, że dziecko mogło, że tak powiem, mieć przebitą błonę, tudzież inne problemy. I okazuje się, że dopiero musiałam w sądzie, udało mi się obronić mojego klienta, jednakże takie sytuacje, które opowiedziałam, nie miałam w swojej karierze jednokrotnie, tylko wielokrotnie. I z ubolewaniem stwierdzam, że to są takie, ja to mówię, ciosy poniżej pasa.
Tak, takie, jak to mówi moja klientka, przepraszam pani mecenas, że musi się pani zajmować takimi brudnymi sprawami. I to jest prawda, bo trzeba sobie zadać pytanie, że to dziecko będzie przesłuchiwane. Dla nas dorosłych te pytania zawsze są niekomfortowe, tak najlepiej. A pomyślmy sobie, dziecko poniżej 15 roku życia, kiedy jest przesłuchiwane, nawet w najbardziej komfortowych warunkach, jak bardzo to na niego wpływa. Później trzeba się zastanowić, czy przez najbliższe 20 lat nie trzeba będzie płacić temu dziecku za traumę, której doświadczyło, więc jeżeli są podejrzenia, oczywiście, jeżeli widzimy, że dziecku dzieje się krzywda, trzeba natychmiast reagować. Ale jeżeli układamy sobie całość, a rozwiodę się z nim, tutaj on się nade mną znęcał, tutaj molestował dziecko, bo go źle dotykał podczas mycia, no to proszę Państwa, naprawdę trzeba sobie zadać pytanie, czy na koniec tego wszystkiego warto.
Czy warto? Właśnie, ja chciałabym tutaj podsumować to spotkanie tym, że czasem nasz ból w wyniku rozstania przekładamy na drugą osobę i też jesteśmy podatni na wpływy innych osób.
Tak, koleżanka, która przechodziła to samo i ma dla nas najlepsze rady, bo zionie nienawiścią do swojego byłego, ona nam podpowie.
I często też chciałabym zwrócić uwagę na konsekwencje, które są dla nas złe, ale przede wszystkim dla naszych dzieci, czyli konflikt lojalnościowy. Stawiamy przy tych wszystkich przestępstwach też dziecko w sytuacji, które dziecko musi dokonać jakiegoś wyboru.
Tak.
Powiedzieć, czy jest mama dobra, czy tata. Zresztą tak czuje dziecko. Co do zasady, my nie zmuszamy dziecko, żeby powiedziało, czy chce być z mamą, czy z tatą, ale prawda jest taka, że dziecko tak to odczuwa, czyli jest w konflikcie lojalnościowym.
Tak.
I ten konflikt okołorozwodowy może przynieść ogromne traumy, nie tylko dla naszego życia, ale dla życia naszego dziecka. Pani mecenas, bardzo dziękuję. Misia już tutaj grasuje ponownie. Zgadza się ze wszystkim. Gratuluję pani kariery i pieska.
<laughs> Ja również dziękuję za zaproszenie.
Mam nadzieję, że będzie mniej tych przestępstw. A Państwu dziękuję za dzisiaj i życzę Państwu przede wszystkim, myślę, że spokoju i podejścia z rozwagą.
Spokoju zdroworozsądkowego.
Tak, albowiem jak Pani wskazała, jak się zacznie pewna lawina, to nie można jej zatrzymać w polskim systemie prawnym. Dziękuję i pozdrawiamy serdecznie.
Dziękujemy.